Czwartą giełdę pracy i edukacji wzorem lat ubiegłych zorganizował Urząd Miasta wspólnie z Powiatowym Urzędem Pracy w Wałbrzychu. Po raz pierwszy targi odbyły się w Starej Kopalni, gdzie zaprezentowało się 32 wystawców, wśród których znaleźli się bezpośredni pracodawcy, przedsiębiorcy, firmy zajmujące się pośrednictwem zawodowym, agencje zatrudnienia, szkoły, uczelnie, placówki szkoleniowe i edukacyjne, a także ZUS, MOPS i OHP, oferujące osobom poszukującym zatrudnienia kilkaset ofert pracy.
Ta czwarta edycja, myślę, że można uznać, że odbyła się naprawdę w bardzo komfortowych warunkach, w bardzo dobrym położeniu, bo była to stara kopalnia. 32 wystawców miało możliwość pokazania tego, czym na dzień dzisiejszy dysponuje, bo byli i pracodawcy, i edukacja właśnie na poziomie szkoły ponadgimnazjalnej, szkoły wyższej, były też instytucje rynku pracy, czy też takie instytucje jak Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Każda z tych instytucji, każdy pracodawca miał jakąś swoją ofertę, z którą mógł zapoznać naprawdę setki osób, które przyszły na to wydarzenie. Myślę, że to zaowocuje dalszą współpracą, bo pracodawcy mieli możliwość zebrania dosyć dużej bazy potencjalnych kandydatów do pracy, a potencjalni kandydaci mieli możliwość zapoznać się z tym, co aktualnie na rynku pracy się dzieje. Więc nawet po tym takim rozpoznaniu mogą na dzień dzisiejszy podjąć informację, że te kwalifikacje, które posiadają, są niewystarczające, muszę je zmienić, muszę się dokształcić, muszę odbyć jakiś kurs, tak aby podążać za tym, co na dzisiejszym rynku pracy się dzieje. I właśnie taki zamiar tych targów co roku jest, abyśmy byli zorientowani, byśmy wiedzieli, czym dysponujemy po obydwu stronach.
Giełda pracy dla osób poszukujących była okazją do bezpośredniego kontaktu z pracodawcą, a dla pracodawców okazją do wyboru przyszłych pracowników. Osoby zainteresowane mogły skorzystać z profesjonalnych porad doradców i wystawców oraz pozostawić swoje aplikacje. Z kolei młodzież mogła poznać ofertę edukacyjną różnych szkół i uczelni.